Dziękuję bardzo. Pani tak.
No dobrze, no to ta wspaniała ratyfikacja. Unia Europejska wyraża zgodę na związanie się umową. To jest umowa Unii Europejskiej, umowa o przystąpieniu do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Ta umowa musi być zatwierdzona zgodnie z konstytucyjnymi procedurami przez państwa członkowskie. Do takiej procedury oczywiście można stosować procedury ratyfikacyjne, procedury związania się umowami międzynarodowymi, można stosować inne procedury, jeżeli państwa takie ustalają procedury, prawda? No tutaj rzeczywiście ta umowa zawierana przez Polskę jest trochę zakamuflowana, ale oczywiście, że jest tutaj element umowny, bo Polska również musi wyrazić zgodę na związanie się przez Unię umową międzynarodową. I z drugiej strony mamy to, co Polska musi zrobić w ramach Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, jako strona Europejskiej Konwencji również musi ratyfikować umowę zawartą z Unią. Więc oczywiście mamy tutaj taką dziwną procedurę. Czym jednak, jeżeli popatrzymy na te umowy, to najważniejsze pytanie to jest pytanie o to, czy Polska przekazuje w którejkolwiek formie działając, czy przekazuje kompetencje organu władzy państwowej. No chcę powiedzieć, że Trybunał Konstytucyjny w orzeczeniu z 2005 roku w sprawie traktatu akcesyjnego to jednak powiedział, że przykładem takiej umowy, w której następuje przekazanie kompetencji, to byłaby Europejska Konwencja Praw Człowieka, gdyby Polska miała ją jeszcze raz zawierać. Mnie się wydaje, że jednak jest czymś innym przekazanie kompetencji i poddanie kontroli, wykonywanie kompetencji. Bo to jest taka sytuacja. Unia się zobowiązała do tego, żeby te kompetencje, które zostały jej powierzone, sposób wykonywania tych kompetencji był jednak zgodny z Europejską Konwencją i poddaje się kontroli i Polska się zgadza. Polska nie przekazuje żadnych kompetencji. Jeśli już w ogóle w takim aspekcie to rozważać, to trzeba powiedzieć, że to przekazanie, jeśli już, to nastąpiło na poziomie traktatu lizbońskiego, bo traktat lizboński zawiera przepis, który mówi o tym, że Unia może przystąpić, ma przystąpić, jest zobowiązana przystąpić do Europejskiej Konwencji. Przystępuje, bardzo zobowiązana.
Ale tak czy owak nie jest to powierzenie i nigdy nie było.
Nie jest i nawet w tej części to nie jest żadne, to kontrola jest czymś innym niż powierzenie wykonywania kompetencji, prawda? Więc tak bym nie rozważała. I w związku z tym myślę, że można zastosować artykuł 89 ustęp 1, który dotyczy umów dotyczących praw i wolności obywatelskich, albo można zastosować artykuł 23 i 25 ustawy o umowach międzynarodowych, który nie dotyczy Zawierania umowy, ale dotyczy zmian następujących w umowach, nie polegających na zawarciu nowej umowy. I można tutaj uważać, że no, zmieniamy traktat lizboński, prawda, w jakimś sensie, może wykonujemy traktat lizboński, ale to też jest takie rozważanie, powiedzmy sobie, moim zdaniem trudniejsze, a procedury są identyczne, ponieważ jest zgoda wyrażona przez Sejm i przez, to znaczy przez parlament, przez obie izby i przez prezydenta. Więc z 89 ustęp 1 procedura jest identyczna jak w 23 i 25. I myślę, że zupełnie spokojnie ta procedura może być zastosowana. Ja nie widzę żadnych problemów. Oczywiście, że to powinna być jedna czynność z punktu widzenia Polski i to, co musi dokonać jako strona, to jest tylko kwestia ładnego i rozsądnego sformułowania dokumentu ratyfikacji i skutków tego dokumentu ratyfikacji i dopisania dwóch zdań w samym dokumencie ratyfikacji, że Polska przystępuje, prawda, wyraża zgodę na związanie Unii Europejskiej konwencją, Unia przez to przystępuje, wyjaśnienie po prostu skutków i Polska jako strona Europejskiej Konwencji wyraża zgodę na zawarcie takiej umowy z Unią Europejską. Tak naprawdę uważam, że to tylko kwestia sformułowania dokumentu. I co do zawierania tej umowy na poziomie Unii, to jest wielki problem poruszony przez pana ministra. Czy w ogóle stosuje się ustawę o umowach międzynarodowych? Moim zdaniem nikt tej ustawy praktycznie nie stosuje. Stosuje się raczej do tych wszystkich czynności. Stosuje się po prostu no, te uzgodnienia pragmatyczne, które dotyczą wyrażania polskiego stanowiska w procesie decyzyjnym w Unii, bo tu nie chodzi o samą, tu chodzi o decyzję Rady w sprawie instrukcji negocjacyjnej, decyzję Rady w sprawie wyznaczenia negocjatorów, decyzję w sprawie wyrażenia zgody na podpisanie umowy, decyzję na wyrażenie zgody na związanie i tak dalej. Więc w sumie z punktu widzenia Unii Europejskiej to nie jest jako taka procedura zawierania umowy międzynarodowej, tylko wyrażania polskiego stanowiska i nowa ustawa, jeżeli wejdzie do tej pory w życie, pewno będzie o współpracy między rządem i parlamentem, być może będzie miała zastosowanie. I jeśli teraz nawiążę może do tego, co mówił pan ambasador Wołąsiewicz. Ja nie widzę, tak naprawdę ja nie widzę tutaj, dlaczego standardy socjalne czy różne prawa socjalne miałyby być poprzez prawo własności stosowane. Artykuł 1 protokołu pierwszego dotyczy prawa własności. To dlaczego on miałby konsumować i zbierać? No tak, słucham.
Przepraszam, znaczy rzeczywiście orzecznictwo w tej chwili poszło w tym kierunku, że dotyczy on Wszystkich praw, które mają pewien charakter majątkowy, czyli
Majątkowy, no ale to majątkowy, ale nie moje prawo do strajku, prawda?
ale również szerszy.
To, no tak.
No tak, z wyjątkiem prawa do strajku być może, aczkolwiek tam też można znaleźć pewien aspekt majątkowy bez wątpienia. Zwłaszcza jeżeli strajk jest nieudany.
No to już, to właśnie to jest niebezpieczne naruszanie kompetencji.
Zwłaszcza jeżeli strajk jest nieudany. W każdym prawie tak naprawdę można, tym, które jest w karcie społecznej czy w tej części dotyczącej Solidarność, można znaleźć również ten element.
Mhm.
Na pewno Europejski Trybunał Praw Człowieka, jeżeli będzie chciał, a już w tej chwili rozszerza jak gdyby tą kognicję swoją, jeżeli chodzi o sferę społeczną, będzie korzystał bez zmiany konwencji właśnie z artykułu 1 protokołu numer 1. To już rzeczywiście on nie chroni własności, tylko chroni już zupełnie innych praw.
No dobrze. No dobrze, to w takim razie przystąpienie do Europejskiej Konwencji musiałoby obejmować również protokoły albo tylko części tych niektórych protokołów, które tam protokół czwarty, szósty, prawda, czy inne, które są też te prawa w karcie odzwierciedlone. Więc oczywiście te negocjacje muszą być szalenie w takim razie rozważne, prawda, czy wszystkimi nawet prawami, które są w tych protokołach dodatkowych można się wiązać. Ale ja też bym tak nie uważała, że to, no oczywiście, że tak jak powiedziałam, że same prawa człowieka to jest bardzo poszczególne prawa, to jednak są bardzo takie pojemne konstrukcje. Prawo do sądu jak jest szerokie, prawo własności w takim razie jak bardzo szeroko jest rozumiane, no i oczywiście no, tu się musimy z tym godzić. Ale to tylko nas prowadzi do tego, że rzeczywiście skutki polsko-brytyjskiego protokołu będą niwelowane przez takie szerokie rozumienie tych praw zawartych w Europejskiej Konwencji i w protokołach, prawda?
I w innych traktatach.
I w innych traktatach. I jasne, że to...
Trzeba się będzie mogli powoływać na każdy protokół.
Tak naprawdę uważam, że do tego zmierza Europejski Trybunał Sprawiedliwości, że zasada ogólna jest ważna, budowanie wzorca tej zasady ogólnej, a nie to, czy to jest w karcie, czy...
Z punktu widzenia skarżącego właśnie.